Dzisiaj przejedziemy się na najlepszym rollercoasterze, tylko uważajmy! Trzeba dobrze skręcać i łapać tutaj różne osoby, które również chcą pojechać na tej kolejce górskiej. Ja nie mogę, jaki to jest speed! Wyskakujemy na górę! Świetnie i łapiemy troszeczkę pieniążków, ale uważajmy na tą bombę. Chyba nie chcemy jej dotknąć, a tutaj kolejna ilość osób, no i to to ja rozumiem. Świetnie się bawimy, dojeżdżamy do mety, ale to chyba nie jest koniec. Patrzcie, taki zakręt na końcu jest i uwaga, wysiadamy. No i otwieramy tym samym nowy poziom. Te kolejki górskie będą coraz lepsze i coraz bardziej powalone, więc koniecznie będziemy musieli je zobaczyć. Oj, czekajcie, co tu się dzieje? Jo, wyskoczyliśmy, czyli to była dobra droga, a myślałem, że wybraliśmy już tą złą, ale wszystko jest w porządku. Let's go! Dawajcie, dobra, lecimy tu, świetnie. Teraz może, słuchajcie, tak na spokojnie. Oj, na środku, dobra, dobra, jest git. Na razie jest wszystko w porządku. Dawajcie, wszystkie osoby zbieramy. Strasznie dużo ich jest, znaczy, no strasznie dużo, no troszeczkę ich tutaj, powiem wam szczerze, jest. Z osiem, dziesięć i i teraz lecimy. Jak oni nie spadają na sam dół, to ja nie wiem, ale udało się. Czy może tym razem będziemy mieli dużo osób, będziemy mogli odblokować kolejny poziom? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. trzysta sześćdziesiąt tutaj przechodzimy. No i proszę bardzo, zabrakły nam dwie osoby. Ale my jedziemy dalej. Nie poddajemy się oczywiście, cały czas prosto na pieniążki. I tutaj, wow, to są nawet jakieś klucze. Dawajcie mi te klucze, może nam się tutaj przydadzą. No i oczywiście osóbki. Osóbki, bardzo proszę, ja chcę was tutaj zdobyć. Wow, tylko uważajmy na bomby. O nie, o nie, ja tu widzę strasznie dużo bomb. Wy też to widzicie? Dobra, uważajmy, spokojnie, robimy tak, robimy tak, robimy znowu tak i teraz tak. No i teraz nie chcemy kasy, my chcemy osoby, czyli bierzemy tak, mamy już trzy osoby dodatkowe, świetnie, i może jeszcze dwie. No nie, nie, czekajcie, mamy tu osoby, tylko tu jest bomba. Dobra, i patrzcie na to, okej, teraz powinniśmy to przejść. Jo, ile pieniędzy, dawać mi kaskę. Świetnie, wszyscy są zadowoleni, mega się cieszą, a my tutaj, proszę bardzo, wysiadamy i oczywiście prawie to przeszliśmy. To był dopiero początek wagonika, co to jest? Tu są osoby na jakimś balonie, musimy te osoby uratować i w tej chwili oczywiście zebrać je do naszego wagonika. O, nie, przez przypadek, przepraszam was, niebieskie osóbki, one oberwały i spadły na sam dół, ale dobra, spokojnie, my tu zaraz, jak widzicie sami, damy jeszcze więcej osób, ale my się rozpędzamy i uwaga, siup! Lecimy, ej, co się stanie? Dobra, mam nadzieję, jo, jakbyśmy nie przeskoczyli przez to, to bym się serio zdenerwował. O, tu jest bardzo dużo osób, dawajcie, dawajcie, wsiadajcie, byki! Nice, let's go, ale nas jest teraz dużo i super, jest także meta, lecimy, oj, zbieramy pieniądze oczywiście, pieniądze, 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 cały czas zbieramy i uwaga, czy dostaniemy się dalej? No, trochę nam zabraknie. Ale zobaczmy, czy możemy jakiś nowy wagonik albo bardziej nowego pasażera odblokować i uwaga, mamy jakiegoś astronautę. Dobra, teraz łapiemy astronautów, jak sami widzicie, do wagonika. Jak oni śmiesznie w ogóle wyglądają z tą antenką.
Dawać tutaj astronautowie i niebieskie chłopki też. Wszystkich przyjmujemy do naszego wagonika, żeby tylko bawić się jak najlepiej, rozpędzić się jak najbardziej i oczywiście przejechać to w jak najszybszy sposób. O nie, dobra, musimy to poskręcać w dobry... O, pieniążki, pieniążki, ja lubię pieniążki. Fajnie jak tutaj są, let's go, let's go, let's go, dawajcie, dawajcie, dawajcie. O, nie, zabrakłem jednej osoby, dobra, dawajcie astronauta, dawajcie teraz tego i tu jest dużo astronautów. Dobra, teraz to na pewno przejdziecie, przejdziemy, patrzcie na to, ile tutaj mamy osób. Bardzo, ale to bardzo dużo. Mi się aż nie mieści na ekranie ten wagonik. I teraz zbieramy kaskę, bardzo dziękuję. Patrzcie, jak się wszyscy bawią. Nie no, mam nadzieję, że wszystkim się podoba. Okej, i uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Przechodzimy dalej. I uwaga, ej, my możemy dalej łapać jakieś osoby. Świetnie, to jest jakiś kolejny zawijasek i trochę nam tym razem zabrakło. I mamy teraz odblokowany jakiś złoty wagonik. Ej, dobra, nie wiem, o co w tym chodzi, ale mi się to podoba, nie wiem jak wam. Dobra, dawajcie, zbieramy kasę, zbieramy tutaj tych wszystkich naszych ziomeczków. E, dobra, gdzie jest teraz więcej osób? Tutaj. Tutaj jest więcej osób, tu jest ich chyba sześciu. No nie wiem, strasznie dużo w każdym razie. I ja cię kręcę, teraz zbierzmy tylko wszystkich tutaj, którzy, którzy potrzebują pomocy. Oj, uważajmy. O, ledwo, ledwo, wzięliście to, ledwo to przetrwaliśmy. Okej, uwaga na bombę. Lecimy tak, teraz robimy tak, ziom. Jak my stąd nie wypadamy, to ja serio nie mam pojęcia, nie? Ja bym już wypadł dziesięć razy. Idziemy tu, dobra, dobra, uważajmy na bombę, uważajmy na bombę. Świetnie, świetnie, świetnie. Wszystko elegancko skręcone, teraz bierzemy tego typka i... Nie, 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 uważajmy. O, ja cię kręcę, prawie bym tego nie przeszedł. Dobra, zbieramy kaska, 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 kaska i lecimy. Ile będzie tych osób? Chyba w miarę, w miarę dużo. Podoba mi się to. Raz, dwa, trzy, cztery, chyba z osiem przetrwało nam. I mamy tutaj jeszcze dwie osoby dodatkowe, które bierzemy, skręcamy znowu. No i tutaj zatrzymujemy się. Nie no, to jest po prostu kozackie. Ja uwielbiam jeździć tym rollercoasterem, tym bardziej, że on się robi troszeczkę bardzo niebezpieczny, wręcz jeżeli mam być szczery. No i trzeba uważać. Dobra, robimy tak, kasa i tego. Trochę zebraliśmy kasę, zebraliśmy też kluczyk, więc oczywiście dwie pieczenie na jednym ogniu tutaj zrobione. A teraz pieniążki i uważajmy na to czerwone coś, bo to mi się wydaje, że nie za bardzo jest przyjemne. Wow, wow. Dobra, bym oberwał, spokojnie, spokojnie. Idziemy tutaj, tu są osoby, dawać mi trzech astronautów. Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. I tutaj mamy osobę na balonie, i tutaj też, a tutaj mamy pieniądze i oczywiście znowu cztery dodatkowe osoby. No i to, to ja rozumiem. Patrzcie, jaki wielki wagonik! On jest po prostu ogromny. Dobra, i teraz lecimy znowu. Ja nie mogę, jak my to kupujemy? Let's go! Lecimy, lecimy, lecimy. No i proszę bardzo, cyk, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra, naprawdę dużo osób tutaj, że tak powiem, zsiadło. I teraz uwaga, znowu mamy sześć osób, ale niestety to nie jest wystarczająco. Moim zadaniem jest przejść do samego końca, żeby, wiecie, odblokować jak najwięcej tutaj tych rzeczy, bo na razie niestety, no za bardzo, za dobrze nam nie idzie, okej? Powiedzmy w ten sposób, fajny jest tutaj ten roller coaster, ale nie mamy jakiejś mega dużej ilości osób tutaj do zebrania, a ja bym właśnie chciał wszystkich zebrać, po prostu dwieście osób do tego wagonika. Co prawda to nie będzie łatwe, bo ten wagonik jak się tak wydłuża, to potem się nim ciężej troszeczkę steruje na boki, ale mnie to nie obchodzi.
Ja chcę, żeby te wszystkie osoby, które tutaj były, po prostu weszły na wagonik. I teraz mamy, no mało trochę tych osób, ale chyba wystarczająco, żeby otworzyć pierwszą kłódkę. Może drugą, zobaczymy. Ale w każdym razie, ile my mamy pieniędzy? Za dużo tej, tej kasy tutaj jest. Ja nie chcę kasy, ja chcę osoby. Mi tu brakuje osób. To jest chyba idealna pora, żeby odblokować kolejnego pasażera. I tym razem zobaczmy, kogo odblokujemy. Mamy jakiegoś kowboja. Kowboje będą robić, nie mam pojęcia, ale zobaczcie, mamy kolejnych ludzików i go nie zebrałem, serio, ale tragedia. O nie, o nie, uważajmy kowbojami. Nie, nie robimy tego tak. Ojoj, dobra, ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Teraz oczywiście tutaj są jakieś bomby, nie, nie, musimy uważać. Bierzemy kowboi, bierzemy astronautów, bierzemy ludzi. Nieważne kim jesteś, nawet kosmitów będziemy brali, okej? Ważne, żebyście się dołączyli do mnie do wagonika. Jedynie bomb nie będziemy brać, okej? Bo bomby chyba nie za bardzo chcą usiąść w naszym wagoniku, tylko chcą tych naszych osób tutaj, że tak powiem, troszeczkę strącić. O nie! <gasps> Nie, oberwałem, ile wagoników się rozleciało, widzieliście to? Ja nie wytrzymam, ja nie mogę, czemu tak dużo wagoników mi tutaj poszło? No nie, a mogłem taki duży poziom zrobić. Wagoniki, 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 dawajcie, dawajcie, dawajcie i kowboje oczywiście, kowboje, o tak, kowboje, jacyś astronauci, dobra, wiecie co, może my potrzebujemy po prostu odblokować więcej osób i wtedy będziemy mieli, ja nie wiem, jakby więcej osób, które będą czekały na wagonik, chociaż wątpię, bo to chyba nie od tego zależy. No dobra, trudno, lecimy, o nie, prawie bym tutaj wszedł. Ja nie wiem, widzowie, jak ten wagonik jest taki szybki, nie, ale nieważne, dobra, dawajcie, zbieramy wszystkich. Okej, spokojnie, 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 dobra, idziemy po lewej stronie. Nie no, jak teraz mi się nie uda odblokować praktycznie całego toru, to się tak zdenerwuję. O, dawać mi tego, tego, tego. Dobra, zebrałem wszystkie osoby. Jest nas po prostu cała rodzinka chłopków. Widzicie to? No oni się bawią idealnie, więc ja bardzo ładnie proszę, żebyśmy odblokowali nie jeden poziom, ale jeszcze jeden. I chyba nam się uda, tylko czekajcie, zobaczmy, zobaczmy. Będziemy mieli chyba idealną ilość osób, bo jest ich osiem. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zabrakło nam jednego chłopka. Ja to przejdę do samego końca, serio, bo my tych pasażerów zaraz zbierzemy po prostu masę. A czekajcie, jak ja nie będę nic robić z tą bombą, to ona wybuchnie. O, nie, ona wybucha! Dobra, dobra, ja wszystko rozumiem, czyli trzeba po prostu ostrożnie, tak jak zawsze jeździłem, cały czas jechać. Okej, jasne, a my tutaj mamy też dużo osób na baloniku. Nie wiem, co one tutaj robią i ja nie mam pojęcia, jak ten balonik w ogóle utrzymuje tą osobę, ale tutaj po lewej stronie jest ich sto razy więcej. Dawać wszystkich, dawać mi wszystkich. Okej, okej, teraz robimy tak, teraz robimy tak, idealnie, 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 perfekcyjnie. Ej, ile osób ja teraz będę mieć na wagoniku? Ja nawet nie wiem, ja szczerze nawet nie widzę tam z tyłu, ale jest ich serio dużo. Dobra, teraz nam się musi udać. Pieniądze, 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 dawać mi pieniążki. Świetnie. No i uwaga, lecimy tutaj na sam koniec. Cyk, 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 cyk. Dobra, teraz mi się uda. Przechodzimy kolejny poziom, patrzcie na to. Dwie osoby i zobaczmy, co teraz. O, ja nie mogę. Let's go. Dobra, co teraz mamy do odblokowania? O nie. Wow, co tu się kręci? Jak to wygląda? I niestety zabrakło nam znowu jednej osoby. Jesteśmy naprawdę tak blisko przejścia całego tego rollercoastera, że ja cię nie wytrzymam. Naprawdę. Zobaczcie na to. Dobra, zbieramy tutaj te osoby. Świetnie. O nie, dobra, tam była jedna, tutaj są dwie. Idealnie to wybraliśmy. My sterujemy tym rollercoasterem po prostu jakbym się do tego urodził, nie? Normalnie patrzcie na to, jak my dobrze to po prostu sterujemy, świetnie, tak to właśnie ma być. Pięknie, przechodzimy przez te bomby, tak po kolei, oj, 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 uważajmy, uważajmy, dobra, świetnie, i co się dzieje, dobra, o nie, oberwałem, przepraszam, dwie osoby niestety wypadły stąd, ale oprócz tego całkiem ładnie lecimy, trzysta sześćdziesiąt, tutaj jakieś zawijasy, dziwne, mega rzeczy jakieś, wow, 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 wow. No i dalej oczywiście teraz mamy, dobra, tutaj są trzy osoby, a tu jest osoba, świetnie, taka na baloniku, oczywiście wszystkie zebraliśmy tutaj, tam gdzie powinny być. Dobra, uważajmy na te bomby, ale oczywiście skręcamy w lewą stronę, bo prawdopodobnie jak skręcimy w prawą, to troszeczkę nam osób tutaj zginie. Dobra, a teraz robimy tak, uważamy oczywiście na bomby. Bomby, proszę nie dotykać bomb, panowie, panowie, bez dotykania bomb, oj, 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 dobra, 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 bez dotykania bomb, świetnie. Tutaj jest więcej osób, wydaje mi się, że z cztery, a tam były trzy. Ładnie, uważajmy na te kolce, nie chcemy ich tutaj mieć. O, dwóch astronautów, świetnie, i trzech, trzy osoby jeszcze tutaj, ładnie, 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 to to ja rozumiem, okej, let's go. Mega dużo osób mamy znowu, po prostu taka rodzinka tych chłopaków, że naprawdę mi się to podoba. Cyk, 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 zbieramy wszystko to, co powinniśmy. No i uwaga, znowu będziemy musieli zbierać jakieś osoby, lecimy, lecimy dalej. Świetnie, tutaj kłódka rozwalona, może rozwalimy jeszcze jedną kłódkę, wydaje mi się, że tak. Jedna osoba, idealnie, nie, jedną osobą to jesteśmy, patrzcie, wow, dobra, lecimy, lecimy, no i dalej nie przeszliśmy. To muszę odblokować tamten ostatni poziom i jak to zrobię, no to po prostu przeszliśmy wszystko. Wait, tu ile tu jest osób? Tu chyba z osiem osób do nas się dosiadło, a zapraszam do wagonika. Czy ktoś jest gotowy na przejażdżkę swojego życia? Mam nadzieję, że tak, bo właśnie to teraz robimy. Uwaga, świetnie, przechodzimy. Oj, no na bombę to my nie chcemy wskoczyć, ale oczywiście na balonka jak najbardziej. Raz, dwa i uwaga, dobra, trzy, cztery, świetnie, to jest to, to jest to, o co mi chodzi. Cyk, teraz robimy tak, robimy tak i uwaga, zbieramy jeszcze kolejne osiem osób, czy dziesięć, nie wiem, ich było tak dużo, naprawdę, widzicie sami, lecimy, cała rodzinka znowu leci normalnie tutaj na roller coaster. Oczywiście teraz siada tutaj, ale uwaga, czy uda nam się przejść do kolejnego etapu? To jest bardzo możliwe, to jest bardzo możliwe i prawdopodobnie nam się uda. Zobaczcie, ile tutaj jest tych osób. Dobra, tutaj cztery osoby, raz, dwa, trzy, cztery. O nie, znowu mi zabraknie jednej, jedynej osoby. Żartujecie sobie, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Nie wierzę w to! Jedna, jedyna osoba. To pora odblokować oczywiście kolejnego pasażera, a tym razem mamy, uwaga, jakiegoś króliczka, nie, dinozaura? Śmieszne, dinozaur, dobra, lecimy, co się dzieje, widzowie? To ja nie żartowałem, że tutaj zaraz do nas kosmici dołączą. Może będzie jakiś kosmita, a może to ten dinozaur to kosmita, nie wiem, szczerze nie obchodzi mnie to. Najważniejsze jest to, że mamy tutaj dodatkowe osoby i to dla mnie się najbardziej liczy. Dobra, <gasps> nie zabrałem tego balonika, przepraszam cię, baloniku, nie chciałem, ale dobra, za to zbierzemy te osoby. Chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj wszyscy. Nie martwcie się, ja was uratuję tutaj przed tymi e, balonikami złymi. Dobra, nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale dobra, dawać, lecimy, woohoo!
Świetnie, świetnie, świetnie. Ej, w ogóle patrzcie, jak możemy tutaj szybko zmieniać tego tory. Raz, dwa, taki wężyk robimy. O, i teraz znowu wężyk. Raz, dwa, trzy. Ale super. Nie, no to jest kozackie, nie. Tylko szkoda, że... Uwaga, oj, nie przejdziemy tego. Nie, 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 nie. Nie, dobra, zostały nam cztery osoby, chyba nawet trzy. Dobra, dobra, teraz mamy ich chyba sześciu. Świetnie, świetnie, świetnie. No i się tutaj zatrzymamy. Jazda dalej, musimy odblokować kolejną część tego superowego rollercoastera. Tylko oczywiście nie wiem, może potrzebujemy więcej pieniędzy, może potrzebujemy więcej pasażerów, a po prostu może potrzebujemy zachęcić te nasze osoby, które tutaj, że tak powiem, nie chcą chyba za bardzo wsiąść do tego wagonika. Ojojoj, dobra, dobra. Na razie to my zabraliśmy wszystkich. Idziemy tutaj, tu są dwie osoby, po lewej stronie była tylko jedna. Tutaj, o, uważajmy! <gasps> Powiedziałem, uważajmy! No nie wierzę w to, ale oberwałem. Ale czy mi się wydaje, ile tam jest pieniędzy? Tam jest mega dużo kasy. Dawać mi kasę! Dawać mi kasę! Dobra, nieważne, że mamy mało osób. Najważniejsze, że mamy mnóstwo, ale to naprawdę serio, masakrycznie dużo kasy. Błagam, teraz musi nam się udać. Lecimy, zbieramy wszystko po kolei. Wow, ile to jest osób? Dobra, no i nie zebraliśmy jednego balonika. Dlaczego? Dlaczego? Ale patrzcie, o, tutaj zbieramy dużo. O nie, nie, nie! Nie w tą stronę! Chciałem skręcić w tą drugą. Chyba pierwszy raz popełniłem zły wybór. Co się ze mną dzieje? Oj, niedobrze, niedobrze. Dobra, uspokójmy się, uspokójmy się. Dobra, nie trzymajmy tego, ładnie, wszyscy lecą na dół. Skręcamy, nie chcemy oberwać bombą i chcemy zejść tutaj. Tutaj jest aż pięć osób. Dawać mi. O nie, ile to jest bomb, ile to jest bomb. Dobra, raz, dwa, wszyscy skręcamy, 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 skręcamy. Świetnie, przeszliśmy to, a to naprawdę nie było zbyt dobre. I uwaga, fajnie, wszystkie pieniądze zebrane, no i także prawie wszyscy pasażerowie, oprócz tam jednego, dwóch, których się tutaj pomyliliśmy. Ładnie, lecimy dalej, tutaj zbieramy raz, dwa, świetniusio, superowo, wręcz bombowo, ekstra, no i niestety nie przeszliśmy dalej. Ale mam wrażenie, że jak zbierzemy wszystkich pasażerów idealnie, o nie, no nie wierzę w to, co się teraz stało. Ja specjalnie wziąłem tego balonika, a i tak mi go nie zaliczyło. Nie wiem jakim cudem, nie wiem jakim sposobem, ale no, nieważne, wsiadaj, wsiadaj wariacie. Dobra, uważajmy, bierzmy te baloniki, o, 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 dobra, cztery osoby z baloników. Wow, co tu się dzieje? O nie, bomby, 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 niedobrze. Jak ja czegoś takiego nie lubię, bo to strasznie łatwo tutaj niestety zniszczyć swój wagonik. Idziemy teraz tu, świetnie, jedna osoba, ale nawet jedna osoba może uratować naszą wycieczkę wagonikową na kolejny poziom. Świetnie, idziemy teraz tu, ładnie, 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 dobra, dobra, dobra. I zobaczmy, czy ta jedna osoba, której nie zebraliśmy, zrobi taką wielką różnicę, czy może w ogóle nie zmieni to niczego w, że tak powiem, dojściu do kolejnej tutaj kolejeczki górskiej. Dawać mi! Dobra, idziemy. Pierwszy poziom przechodzimy bezproblemowo. Dobra, no powiem szczerze, z lekkim problemem, więc niestety drugiego poziomu na pewno nie przejdziemy, bo nasza ilość osób jest naprawdę niska. Ale spoko, patrzcie, co jest przed nami! Przed nami czeka chyba z dwieście osób, które nas się prosi, żeby ich tutaj załączyć do kolejki. O matko, faktycznie załączyliśmy ich, serio, było ich naprawdę od, od groma, że tak powiem, czy jak to się mówi, no chyba tak, nieważne, bierzemy tutaj wszystko, Wszystkie osoby, błagam, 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 teraz musimy zebrać, okej, każdą osobę, dosłownie, bo coś czuję, że ta kolejka uda nam się po prostu dojść do samego końca tą kolejką. Please, nie, ktoś tam chyba oberwał, czy mi się wydawało? Nie, nie zebrałem gościa! O, nie wierzę w to, o, ja nie wierzę, o, ja nie wierzę, ale patrzcie, ile tu jest osób, tu jest strasznie dużo osób, chyba z osiem, dziesięć, coś takiego. Dawać to, bierzemy to i proszę, proszę, żebyśmy dolecili do samego końca, bo mi się już po prostu nie chce. Ja chcę odkryć, co, co jest tam na samym końcu, bo tam widziałem jakiś prezencik czy coś w tym stylu. Dawać, dobra, uwaga, zbieramy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no troszeczkę osób straciliśmy, ale spokojnie, my się nie poddajemy. Proszę bardzo, dwie osoby dodatkowe. Wow, mega lecimy, dobra, na pewno dolecimy dalej. Tak, dolecimy do kolejnego poziomu, lecimy w to. Dawać, dawać, dawać i teraz nam się otwiera to, świetnie. I dobra, i możemy zbierać kolejne osoby. Co tu się dzieje? O matko, co tu jest? Wow, jakiś prezent, pieniądze, jakaś kolejka. Schodzimy na sam dół i doszliśmy prawie do samego końca.